Mówiłem wam ostatnio o tym zwolnieniu chłopaka, który tutaj raczej się nie nadawał do tej pracy. Wczoraj w jego miejscu wskoczyła jedna pani, która, powiem wam, że będą z niej ludzie, jeżeli chodzi o pracę szklarniową, bo no, wlazłem do krajki, pokazałem jej, jak się zrywa i robi to bardzo fajnie, dokładnie, nie odstaje od innych, że nie ma co narzekać. Może ja źle określiłem, że ten chłopak nie został zwolniony, bo on pracuje przez agencję, to agencja by musiała go zwolnić ze swojego zakładu pracy, czyli z agencji pracy tymczasowej. On po prostu został wymieniony na osobę, która tutaj może się bardziej nadawać. A jesteśmy teraz po przerwie. Pomidorów się troszkę zrobiło, że jest trochę roboty. Młodzi Holendrzy zostali tutaj dani do dużej szklarni do zrywania. Myślałem, że będę miał z nimi urwanie głowy, ale jakoś tutaj powiedziałem im na dzień dobry, że macie zrywać, a się nie bawić. No i jakoś tam pracują. Okazało się jeszcze jedno pytanie, czy my przyuczamy pracowników do pracy, szczególnie tych zielonych, nie? No oczywiście, że tak. No przecież nie wiadomo, że nie wpuścimy w rajkę kogoś zielonego i masz to robić i masz być z wszystkimi na równi. Zawsze tłumaczymy, zawsze sprawdzamy, czy na przykład pomidory są z ziemi zbierane, czy są szypułki od pomidorów obrywane, bo one mają bez szypułek, mają na czystej postaci płynąć. Przy cięciu liści to samo sprawdzamy, czy z takimi nie są rzucane. Też sprawdzamy, czy nie zostają resztki po liściach. No, te kołki, tak? Bo liście muszą być cięte przy samych plantach. Także pracowników nie zostawiamy sobie tak. Ale mówię, no, po tylu latach tutaj pracy to potrafimy wyselekcjonować już kogoś, kto no widać, że sobie nie da rady. No. A wiecie, że agencje pracy powinny posiadać sporo ofert i w końcu któraś oferta może podpasować pod ich pracownika. Widziałem taką ciekawą ofertę pracy gdzieś na grupie facebookowej związanej z Holandią. Jakaś pani się ogłaszała, że potrzebują pracowników do pracy w szklarni przy truskawkach. Tam nie była, nie pamiętam, czy stawka była podana, chyba nie było, że dużo godzin, od 55 do 60 godzin tygodniowo, ale najlepszy tekst, który pierwszy raz się spotkałem, że w chłodnej szklarni. Nie wiem, pierwszy raz słyszę, żeby szklarnia była chłodna, chyba że nie wiem, wprowadzają jakieś chłodne powietrze w rurki.
Widziałem zdjęcie tej szklarni, jakiś taki duży kompleks. W tej chwili, posłuchajcie, jest tu słońca sporo, ale nie jest tak gorąco. Tutaj między tymi liśćmi to nawet nie jest dzisiaj duszno, okna są pootwierane. Można wytrzymać. Nawet się nie spociłem. Tak się zrywa pomidorki. Spokojnie, bezstresowo. Tutaj rzucam na taśmę, to kto pierwszy raz widzi ten filmik, na pewno sobie pomyśli, że obijam pomidorami, ale nie, nie obijam. Mówię ciszej, bo teraz jakieś dzieciaki na hulajnogach. One się nie obijają, są twarde. W tej chwili ten drugi tros jest taki, że są pomidory niektóre puste. W zeszłym roku robiłem filmik o pustych pomidorach. I zajumali mi wózeczek. O pustych pomidorach i właśnie w tej chwili takie są. Myślę, że następny już będzie dobry. Co tam jeszcze miałem mówić? A, słuchajcie. Mówiłem wam, że Magda pracuje, córka Gosi pracuje w sortowni ciuchów używanych. Tam czasami można znaleźć fajne fanty. O, już tam przywiozła. Ostatnio przywiozła smartwatcha sprawnego w 100%. To tam jakieś zegarki, jakieś cuda, nie widzę, jakieś drobniaki. Wczoraj naprawdę takiego fanta trafiła. Nie mogę powiedzieć tutaj wam, co to jest, ale było tego sporo. Także w tej chwili ta praca jej się zaczęła kalkulować. Ja słyszałem właśnie o tym, że są takie znaleziska. W tych ciuchach można wynaleźć takie rzeczy, że to się po prostu opłaca. No i ona wczoraj coś takiego przywiozła. Także oby tak dalej. Też muszę poszukać tutaj, może gdzieś w liściach coś leży. Nie, nie leży. I wracam do pomidora. A to ćwierka też, szyby się otwierają gdzieś tam na sworzniu smarowania nie ma i niszczy nam to. Jeszcze są zapytania o pracę u nas w szklarni, ale no u nas ja nie jestem w stanie niczego wykombinować. Już mówiłem, że pracy nie załatwiam. Nawet nie mogę wam podać, kurde, za bardzo polecić agencji pracy, bo tych agencji jest naprawdę w ciul w Holandii. Trzeba zaryzykować, mówię, zaryzykować, przyjechać, ewentualnie jak się nie podoba, to Agencję wymienić, a jeszcze wam miałem mówić, bo ten chłopaczek się raczej nie przejął tym tutaj, że już tutaj nie pracuje. Najlepszy numer, bo w poniedziałek, we wtorek on był tutaj już oddelegowany. Musiał przyjechać tutaj po drugiego pracownika, który został. No i co tam? Skończyliśmy pracę, on po niego przyjechał. I stał samochód też z dwoma Polakami. Roza nie leni. <laughs> Zwolnili cię? No. Nas też zwolnili, ale nas też gdzieś tam zwolnili, gdzieś w innej pracy byli i też ich pozwalniali. Szczęśliwi, zadowoleni z życia. Kurwa, czym tu się przejmować? Ach. Dobra, koniec na razie.